Cześć wszystkim, ja jestem Friday, a to jest kolejny odcinek, drugi z OHV, czyli moi drodzy lata 90. w Polsce. Cofnęliśmy się w czasie, a to jest miejsce, w którym dzisiaj będziemy urzędować, ponieważ z racji tego, że wzięliśmy się za treningi na siłowni, no trzeba będzie uzupełniać białko. Oczywiście, no nie tylko dlatego, no, żeby żyć, to musimy jeść, a mamy tylko i wyłącznie jeden kawałek wędliny. Więc no cóż, dobrze by było zrobić sobie kiełbasę. Nie mam pojęcia, jak to się robi. Mam brata starszego, który wędzi kiełbasę. Udzielił mi paru wskazówek, natomiast no wiadomo, że gra może rządzić się swoimi prawami. Weźmy torbę ze sobą, bo musimy najpierw zrobić zakupy. Już powiedziałem szefowi, że dzisiaj nas nie będzie w pracy ze względu na wędzenie kiełbasy. Powiedzmy, że jest piątek, także mamy długi weekend. Chciałbym też zrobić ogórki. Ogórki już mniej więcej wiem, jak to się robi. Jeszcze nie robiłem tutaj w tej grze, ale wiadomo, co jest potrzebne do tego, żeby zrobić ogórki. Więc moi drodzy, co? Lecimy na zakupy, przejedźmy się, odpalmy nyskę i spróbujmy no podołać temu. Zobaczymy, co nam wyjdzie z tej całej kiełbasy. Muzyczka jest ekstra tutaj w tej grze. Czekajcie, może odwróćmy się, żebyśmy coś widzieli.
Tak się stanie, lecz proszę, zaczekaj na mnie. To już za chwilę uda się. Los tak długo kazał nam zwlekać,
Kurde, nie ubrałem go. <laughs>
mi karty złe.
Cholera, goły jest. Przeglądałem tam ubranie i niestety go nie ubrałem. Dobra, jedziemy w gaciach. To na szybko wyskoczymy tylko... A kurde, jeszcze chciałem wyskoczyć, bo znalazłem tutaj miejsce, gdzie jeszcze można kupić właśnie warzywa, czyli ogórki. Jeździłem tutaj, wiecie, poza nagraniem i znalazłem takie miejsce. Nie tylko ogórki, tam jeszcze można nawet jakieś ubrania kupować. Ryneczek, no mówiąc krótko. <laughs> Ale to chyba, wiecie co, może na razie tą kiełbasę by tylko, bez ogórków, no bo tak bez gaci, kurde, na rynek. Tutaj to rzeźnik, to myślę, że wiecie, tu i tak się nie wchodzi nigdzie, więc to może przejdzie, ale tak jak na rynek wejdziemy w samych gaciach, żeby się nie okazało, że nas jeszcze zawiną. Zaszerzenie zgorszenia. Ja no śmieję się, bo oczywiście w tej grze najprawdopodobniej nikt by nie zwrócił na to uwagi, prawda? Chociaż nie wiem, no. Tutaj jak się jeździ, wiadomo, coś się odwali na drodze, no to tam mówią. <laughs> Ty głupku, ty idioto, czy coś takiego, jak jeździsz. Ale jeśli chodzi o ubiór, to wątpię, żeby ktoś zwracał na to uwagę.
Choć daleko
Muzyczka jest fajna, naprawdę.
Mimo ran wiem, że się
Dobra, teraz jakie proporcje tutaj wziąć? No nic, no będziemy próbować, no metodą prób i błędów. I od razu tak, wiem, co trzeba kupić na kiełbasę, ponieważ tutaj... O, tutaj znak się sam przewrócił? No to wygląda. Tutaj przed nagraniem, moi drodzy, w radiu leciała audycja, jak przyrządzić swojską kiełbasę. Gościu mówił właśnie i również mówił, że ją tutaj się też wędzi, więc tam widziałem już
Uwaga, uwaga! Dobre nowiny! W masarni Bohusz najlepsze wędliny.
na podwórku mamy rzeczywiście...
Naszym klientom oferujemy półtusze wieprzowe, podrob...
O, teraz mówią o rzeźniku. Dobra, ale no to my wiemy przecież, co robić. I tam właśnie on mówił, nie podał tylko proporcji, ale mówił, co jest nam potrzebne do tego, żeby zrobić tą kiełbasę. Mówił, że trzeba ją wędzić, więc widziałem tam wędzarkę, jest u nas na podwórku, ale nie podał też, jakie czasy są potrzebne. Powiedział, że no i tu właśnie jest pies pogrzebany. No, ale o kuchni azjatyckiej będzie kiedy indziej.
Dzień dobry, co będzie dla pana?
Także tyle powiedział. On całe szczęście, że to nie jest takie drogie, to jest tylko po złotówce. Wiecie co, to zrobimy tak. Ja bym wziął po 3, 4 ze wszystkiego. Czekajcie, może zrobimy tak. Raz, dwa, dwa, cztery. Weźmy, kurde, 4. Się nie wyprztykał z kasy. Tutaj też weźmy może 4. Nie wiem, nie mam bladego pojęcia, ile to wyjdzie kiełbasy z tego. Końcówkę do kiełbasy mamy. Jelito? Nie wiem, kurde. 2 albo 4. Dobra, zostawmy 2, no bo jelito jest dosyć długie, więc w jelito powinno wejść sporo. I pod garle też weźmy 4. Raz, 2, 3, 4. Dobra, myślę, że tak zrobimy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A, kurde, torba. Widzicie, nie wziąłem torby na zakupy. Ładuj się, bierz torbę. Wychodź. Pakujemy się w torbę. Pakuj wszystko. Dobra, no jest taka. Szersza się zrobiła, bardziej wypchana. To myślę, że na razie wiecie co, darujemy sobie te ogórki, ze względu na to, że no jest gościu nagi, więc nie będziemy się wygłupiać. Weź mu te światła, włącz. O, cofnijmy sobie. O, spadły nam zakupy. Fajnie się buja, zawieszenie fajnie pracuje. Ta, no nie będziemy, wiecie, w gaciach wyskakiwać na ryneczek. Na ryneczek tam w drugą stronę. O, tam nawet było widać chyba stragany. To jest praktycznie w tym samym miejscu, także rzuciło mi się w oczy, podjechałem tam, no i można kupić. Wygląda to trochę jak taki kiosk. I tam możemy kupić parę rzeczy. Tam podjedziemy, ale najpierw chciałbym z tą kiełbasą powalczyć.
Dobrze by było ukisić, bo tak jak mówię, wiecie, no kurde, od razu by też podskoczył, zrobił jakiś trening, ale no musimy później uzupełnić białko. Gdzie ty będziesz jechał? Prosto? Prosto. O, właśnie takiego blaszaka miał mój wujas. Takiego szarego. I teraz tak, o patrzcie, tutaj jest, już ją widziałem, jest ta cała węglarka do wędzenia. Ten w radiu mówił, że trzeba rzucić to na kija. No i widzę, jest tutaj, o, jest w tej beczce, jest drut, więc na niego zawiesimy. Tu jest węglarka. Tak, tu jest węglarka. O, uzupełnij, zrespawnuj węglarkę. Dobra, tym się zajmiemy później. Trzeba będzie wziąć zapałki, żeby też to rozpalić ogień. No i dobra, lecimy. Odstawiamy ją tu, te produkty. Jak to się robi? Wyjmij przedmioty z torby, bierz. Usuwamy torbę. Torba nam nie będzie potrzebna. No i teraz tak. Zakręć korbą. Aha. No bo to, nie dobra, to się... No to spróbujmy najpierw tak. Surowy boczek. Wrzućmy to. Jak się mieli. Zakręć korbą. Aha, jest. Zmielony, dobra, czyli wszystkie trzeba najpierw, wiadomo, zmielić. Dobra, no to mielimy, żeby się nie popierdzieliło, to może najpierw spróbujmy sam boczek. I następny boczek. Nie tu. Kurde, taboret wziąłem. Weź to odstaw. Po co nam teraz ten taboret? Tu się schyl. Dobra, tam. Do 10 sekund, moi drodzy. Na wyjeździe do 20. Także tych bakteriami się nie przejmujmy. Za dużo żeśmy wydali pieniędzy, żeby martwić się bakteriami. Dawaj, kręć to. Mamy boczki. No to teraz weźmy sobie podgarle. O. Fajnie jeszcze w tym radiu mówił. Oczywiście wszystko ze świnki. <laughs> Fajnie. Nie chciałem wam włączać tej audycji, bo się zastanawiałem. Tam leci, kurde, jakaś muzyczka. Tam w tle. I się trochę bałem, żeby mnie YouTube za tą muzyczkę nie ścignął. Dobra, to mamy 4. No to 4 łopatki teraz. O, łopateczka ładna. Matko Boska, to jest moja pierwsza kiełbasa. Mam nadzieję, że brat będzie ze mnie dumny, że nam wyjdzie w ogóle ta kiełbasa. Cholera wie.
Najpierw by trzeba było ją wędzić pod przykryciem. I teraz się zastanawiam, ile ją czasu wędzić pod przykryciem. Się zastanawiam nad 3 godzinami pod przykryciem, albo 4, albo 5. No nie wiadomo, widzicie, no tego w radiu już nie mówił, więc to jest metodą prób i błędów. Zresztą sam powiedział nawet w tym radiu, że metodą prób i błędów. Dobra, i teraz tak. Końcówka do kiełbasy. Zamontuj, ok. No to bierzemy flaka. Wszystko mamy zmielone? Wszystko. Oczyszczone jelita. Załóż jelito. Dobra, mamy. Zobaczymy, ile to będzie tego szło. Czyli ja planuję... Zobaczmy, jak to będzie się wypełniać, wiecie? Zobaczmy, jak to będzie wyglądało przy wypełnianiu. O, to dosłownie kawalątek tylko. No dobra, ale najpierw po jednym wszystkiego wrzućmy, a później się będziemy zastanawiać. Dobra. Boczek. Połowa dopiero jelita. No to jeszcze raz w takim razie. Powtarzamy składniki. Pełne. Doszło do końca. Czekajcie, mamy po dwa zostało? Tak. No to w takim razie zdejmij jelito, nie można ponownie założyć. Aha, czyli jak coś by było nie tak proporcje, to by nam się zepsuło. Ale trudno. Bierzemy, jak to wyszło? Pęto. No to pęto, no to rozumiem, że kiełbasy. Okej, lecimy. Dobra, i teraz tak. Na kiju powiedział ten w radiu zawieszać. Dobra, wisi. Wisi na tym. I teraz myślę, żeby tak. Co to jest? To jest ta przykrywka, tak? Pokrywa do wędzenia. No to jak pokrywa do wędzenia, no to kurde, załóżmy pokrywę do wędzenia. Kurde, tak niepełne. Nie wiem, czy to... No widzicie, no kurde, jest dużo niewiadomych. To jest ja wiem, że to jest specjalnie zrobione. Weźmy to tak przykryjmy. O, tam jakiś tam dopływ powietrza delikatny jest. Weźmy węglarkę. Weź węglarkę, podejdźmy troszeczkę bliżej. O. I ładujemy. Ja bym, wiecie co, dał ze 3 i wtedy ciekawe ile, może ze 2 godziny na jednym jest w stanie, na jednej szczapce. Nie wiem, tak kombinuję, wiecie, bo nie mam bladego pojęcia. 2, 3, co tu mamy? Papier. No to papier na rozpałkę, wiadomo, jakąś tam gazetę trzeba rzucić. O, to nam się zapali. Dobra, zapałki. I cyk zapałeczki. Dobra, podpalamy zapałkę, podpalamy papier.
O, fajnie się zajęło. Gdzie są te zapałki? Obok. O, fajnie się zajęły, patrzcie. Dobra. Okej, zajęło się. Jakiś dym się tu robi. Cholera wie. Odkryjmy. Jest, dobra, idzie dym. Idzie dym, w porządku, przykrywamy. No i teraz nie wiem, kurde, wiecie co, prześpijmy się. Nie wiem, kurde. Trudno, biorę z 5 godzin. Nie wiem, zobaczymy. Trudno, najwyżej nie wyjdzie. Śpimy. A tu 6 godzin jest. Kurde, 2 godziny to za mało. 3 godziny? Wiecie co zrobimy? Śpi 6 godzin. Tak. Słyszę, że się coś tli. O matko, jak się ciemno zrobiło. Czekajcie. Trzeba będzie pozapalać światła, bo się ciemnica straszna zrobiła, a guzik widzimy. Później krzywdę zrobimy tym nożem czy coś. O, to będzie ciemno. To będzie coś widać? Ładnie się tli. Żar jest jakiś. Dobra, 6 godzin pod przykryciem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak to wygląda. No i teraz cholera wie. Pento. No ale nie wiadomo, czy to jest dobre. Teraz jak jest odkryte, wiecie co? To ja teraz zrobiłbym ze 2 godziny na odkrywanym. 8 by było. Uuu, kurde, żebym ja tego nie spierdzielił. Wiem, że już jest 22:48. Późna cholera. Latarka by się nam w ogóle jakaś przydała. Ale patrzcie, jeszcze cały czas na tych... Widzicie, na tych trzech one cały czas dają ten żar. Uuu, ale się kopci na czarno. Chyba żeśmy ją spalili, wiecie? Czekajcie, wziąłem ją? Bo nie widzę. Wziąłem. Patrzcie, nie jest spalona. Dobrze wygląda. Dobrze wygląda. Jak ona wygląda? Kurde, ładnie wygląda. Ładnie wygląda. Dobra, to weźmy. Da się ją pokroić? Patrzcie, mamy. Perfekcyjnie uwędzona kiełbasa. Ja pierdykam. No, brat, możesz być ze mnie dumny. Czyli było 6 godzin pod przykryciem? Nie, przepraszam, 6 godzin było po... Dobrze mówię, pod przykryciem była zakryta i 2 godziny była odkryta i wtedy się tam suszyła, coś takiego. Dobra, no to ja wam powiem, super, wyszło. To w takim razie lecimy z jeszcze jedną. Dobra, zajęło się. Okej, lecimy. W takim razie, jak się... Ja jeszcze się nie rozpaliło. Dobra, rozpaliło się pierwsze. Następne, no jeszcze jedno. Niech się jeszcze jedno zajmie. No, zajmiesz się? Dobra, zajęło się. Okej, o, już słychać, jak tłuszczyk kapie. Odkrywamy.
Dobra, robi się. No to teraz jeszcze 2 godziny. W takim razie tak jak wtedy zrobiłem i była perfekcyjna, więc zobaczmy, czy teraz też tak wyjdzie. Czy udało się tym razem tak samo. Jak to wygląda za dnia? Nie wiem, czy ta jest... Ta inaczej wygląda trochę. Chyba że wtedy była noc. Wiecie, właśnie mówię, teraz za dnia ona może inaczej wyglądać. Ale wygląda trochę inaczej. Patrzcie, inaczej wygląda niż tamta. Inaczej wygląda. No ale dobra, weźmy ją i sprawdźmy. Kiełbasa, a widzicie, nie jest perfekcyjna. Kiełbasa jest. No to kurde dziwne, bo ta pierwsza wyszła perfekcyjnie, a ta druga już nie, a zrobiłem identycznie ją jak tamtą, czyli widzicie, może nie zawsze wychodzi perfekcyjna. A też tak może być. Skoro już mamy co jeść. No. Skoro mamy co jeść, to trzeba będzie zrobić trening. Następnym razem weźmiemy się, wiecie, za kiszenie ogórków. Ciekawe, czy wyjdzie nam znowu perfekcyjnie, a później, o, widzicie, za drugim razem. Dobra, za chwilę będziemy chować do lodówki, ale najpierw polećmy zrobić trening. I cyk. I lecimy z treningiem. Dobra. Ostatnio było 6. No to spróbujmy po piątku mu założyć. Załóż. To będzie dycha. Kurde, aż się boję. No, czy go to nie przygniecie? No nic, próbujemy. Dawaj, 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 dawaj. Dobra. Podniósł. Podniósł do samego końca. Jest dycha. Dobra, ma. Życiówka dycha. Super. Do bicepsa to ja robiłem. Wiecie, ostatnio przyskoczyłem, zrobiłem bicepsa. I było cholernie ciężko z tymi ciężarkami. Zobaczymy, czy coś się zmieniło. Dobra, podniósł. Podniósł, ok, wystarczy. No to powtórzył rekord, ale więcej już nie zakładam mu, bo nie podniesie. No ma szóstkę. Dobra, wiecie co? Spróbuję. Piątka. I cyk, druga piątka. Patrzcie, mamy. Mamy, kurde, podniósł. Mamy życiówę? Zmieniło się? Kurde, no życiówka 6. Nadal jest, przecież powinna być dycha. Nie weszło. Jeszcze raz.
Kurde, nie weszło. Jeszcze raz. Dawaj, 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 dawaj. Zrobisz to. Zrobisz, kurde, zrobisz to.
Serwis informacyjny. Wiadomości krajowe.
Co spróbujmy jeszcze. A, dobra, już on wtedy przestaje.
Bambino 650.
Ale podniósł, no.
Ten samochód znają wszyscy Polacy.
Ma dychę. Dobra, mamy, kurde, dychę, moi drodzy, po dychu.
Jedni kochają go bardziej, drudzy mniej. Niezależnie od tego.
Ale dobrze, zmieniamy trening, bo ja mówiłem wtedy po 8, się śmiałem, bo to jest na masę 6-8. My robimy na siłę, więc powinniśmy tak 2, 1, no wiadomo, można było piramidowo robić, ale to byśmy potrzebowali dwóch partnerów, żeby nam dokładali, później zdejmowali, wiadomo o co chodzi. No to tu samemu nie jesteśmy w stanie. Znowu na jedno powtórzenie też bez partnera nie będziemy robić, bo nikt nam nie podniesie. W razie jak coś, no to nas pewnie przyciśnie. Ale dobrze jest, mamy progres. To jest najważniejsze. No, dla mnie siłownia, mówię wam, to jest bardzo ważna sprawa, więc ja tutaj będę uczęszczał na tej siłowni. Ale z racji tego, żeśmy potrenowali, no to co robimy? Kurde, dawaj. Perfekcyjnie, dobra, zjedzmy nawet kiełbasę, ta nie musi być perfekcyjnie, jedz. O, ładnie wygląda. Kiełbaska, super. Dobra, chowamy ją do lodówki, żeby nam się nie popsuła, bo tu już muchy latają. Albo jeszcze teraz by polecieć może po te ogórki. Zamykamy. Dobra, wiecie co? Lecimy po ogóry. Fajnie było tak za ciosem pójść, zrobić ogórki. Czekajcie, to było tutaj, zdaje się, tak. Tutaj gdzieś była ta... To było chyba tutaj, w lewo. Oj, tutaj będzie ten ryneczek. Dobra. Dobra, fajna muzyczka, ale my bierzemy torbę i wypad robimy. Dobra, niech se tam gra to. Co to jest? Centrum Handlowe Manhattan. No super sprawa. Tutaj weźmiemy ogórki, ale patrzcie, tu jeszcze są ubrania. Nie wszędzie można przymierzać. Ja tu się przeszedłem poza nagraniem. Ale jest takie jedno miejsce, gdzie idzie się przebrać, bo jest przebieralnia. Czekajcie, ja wam pokażę. O, tutaj. Moda zachodnia i wschodnia. Zapraszamy. To nawet w radiu o tym mówili, widzicie? I tutaj jest, o. Tu możecie wejść. O, widzicie? Wejdź do przymierzalni. Ale tym się zajmiemy później, bo teraz weźmiemy sobie ogórki. Zamknięte, kurde. Do 15, a idź tam. A jak z ubraniami? Dresy zwężane. Tu jakiś Spodnie w kantkę czarne? O tu jakie kurde spodnie, kantkę beżowe. 15 zł, ale cholera drogawe ma te portki. Dobra, wiecie co? Biorę, kurde. Wezmę je. <laughs> Patrzcie, mamy, kurde, waciaki. Jakie gumofilce. No, waciaki, ale lakierki są ładne, 15 zł. Kurde, wydamy całą kasę za chwilę. Jak nic, ale to zarobimy. Dobra, niech ma. Czarna czapka z daszkiem. O, to wygląda jak dżokej bardziej. No niby do butów to pasuje, ale wygląda jak dżokej. Te znowu biało-czerwona, no taka polska, fajna by była. I 6 zł zostanie. Nie, nic z tych rzeczy. I okulary, moi drodzy, przeciwsłoneczne, 5 zł. To jeszcze myślę, że jak kupimy, to nam wystarczy na te ogórki. Pilotki, no to już za dużo, to już za dużo. Ale te, wiecie co, wezmę mu. No i dobra, mamy, jesteśmy trochę obkupieni. Chłopak poszedł do roboty. To niech się cieszy, niech ma coś z tej pracy. Matka też zobaczy, że jest jakiś progres. Bo żeśmy się ubrali. I w takim razie, moi drodzy, wiecie co, to zrobimy tak. Skoro no nie udało się, bo jest zamknięte, to w przyszłym odcinku zajmiemy się tym kiszeniem ogóra. Zakisimy sobie ogórki, bo to musimy między 7 a 15. Mamy weekend, więc jeszcze jutro tutaj będę mógł podskoczyć, nie trzeba pracować, wiadomo. Dzisiaj jest sobota, powiedzmy, jutro jest niedziela, więc przez weekend żarcie konkretne, mamy wreszcie czym uzupełniać białko, mamy kiełbasę. Będziemy się mieli czym nawadniać, bo będziemy mieli ogórki, chociaż nie wiem, ile trzeba czekać na ogórki w tej grze. Normalnie to tak spokojnie ze 3 tygodnie, lekko, więc tu, no nie wiem, ile tutaj trzeba będzie. No podejrzewam, nie wiem, z dobę, dwie, cholera wie. Dobę, dwie, cholera wie. I tym akcentem zakończmy ten odcinek, moi drodzy. Jeżeli wam się podobał, wiecie co robić. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hej, hej.